Witam Was, moi drodzy. Dziś będziemy kontynuować historię z poprzedniego odcinka, także jeśli ktoś z Was go nie widział, to zachęcam do nadrobienia go. A w dzisiejszym materiale skupimy się na historii dotyczącej Władców Pustki i narodzin demonów, do tego wyjaśnimy sobie, w jaki sposób ci przedarli się do wszechświata materialnego. A więc nie przedłużając, ja jestem Zwierzcho i zapraszam Was do oglądania. Także na wstępie przypomnę tylko, że aktualnie w historii Panteon Tytanów zaczął szerzyć w kosmosie swój porządek, pomagając wszystkim planetom, jednocześnie dalej szukając swoich pobratymców. Jednak ci nie wiedzieli, że w odległych zakątkach bezkresnej ciemności siły zła ciężko pracowały, aby przedostać się do ich wszechświata. A jedną z takich sił była właśnie Pustka, która to w chwili narodzin kosmosu szukała sposobu, aby wypaczyć rzeczywistość i zmienić ją w wymiar nieskończonej męki. W dodatku istoty te znane jako Władcy Pustki przez dłuższy czas obserwowały Panteon i jego podróże od świata do świata, jednocześnie zazdroszcząc im potęgi, dlatego sami władcy szukali sposobu, aby zdeprawować jednego z kształtujących się tytanów i uczynić go instrumentem swojej woli. I tu trzeba się na chwilę zatrzymać, gdyż nie wiemy, czy sama Pustka zazdrościła tytanom mocy, jaką ci posiadali, bo to by oznaczało, że byli oni potężniejsi od niej samej, czy zazdrościli im możliwości swobodnego poruszania się po wszechświecie rzeczywistym i ja bym się skłaniał do tej drugiej opcji. Jednak sami władcy na początku, by osiągnąć swój cel, musieli podjąć się trudu zmaterializowania się we wszechświecie, co nie było dla nich prostym zadaniem. Niemniej jednak, kiedy im się to udało, ich energia zaczęła przesączać się do rzeczywistości, przy tym wypaczając jej mieszkańców. Lecz na ich nieszczęście szlachetni tytani okazali się odporni na ich zepsucie, dlatego ci postanowili poddać swym wpływom tytana w stanie najbardziej wrażliwym, czyli podczas jego obudzenia. Jednak problem polegał na tym, że Pustka nie wiedziała, które ze światów zawiera w sobie uśpioną duszę tytana, dlatego też ci zgromadzili swą moc i cisnęli nią w materialny wszechświat, tym samym tworząc zrodzone z niej mroczne istoty, w nadziei, że niektóre z nich trafią na duszę świata. A tym czynem władcy Pustki stworzyli niezliczone liczby bytów powołane do istnienia przez swoich panów, które to skaziły masę światów śmiertelników i wszystko, czego tylko dotknęły w swoim ślepym dążeniu do odnalezienia nienarodzonego tytana. A najpodstępniejsze i najpodlejsze z tych istot zostały później nazwane przedwiecznymi bogami lub jak kto woli Old Godami. I tu jest jedna ciekawa rzecz, o której muszę wspomnieć, czyli to, że sami tytani mieli świadomość, że we wszechświecie istnieje energia pustki, Lecz nie wiedzieli ani o władcach, ani o przedwiecznych bogach, ponieważ uwagę Panteonu zaprzątały inne, bardziej bezpośrednie zagrożenia, jakim były demony, gdyż te straszliwe istoty narodziły się w tak zwanej wypaczonej otchłani lub inaczej w Twisting Nether. A same demony były o tyle problematyczne, że nieustannie nawiedzały wszechświat rzeczywisty, siejąc zagładę na wszystkich planetach, które napotkają. I tak jak wspomniałem, same demony narodziły się w wypaczonej otchłani, czyli w wymiarze przenikającym przez nasz wszechświat. Do tego powstały one z energii światłości i pustki, przez co te przyjęły pełną wściekłości i pasję i nie bacząc na konsekwencje, poczęły zajadliwie przesuwać granice swej władzy i potęgi. W dodatku niektóre z demonów nauczyły się władać magią energii spaczenia, co pozwoliło im z czasem wydostać się z spaczonej otchłani do świata materialnego. A to doprowadziło do zniszczenia wielu cywilizacji i każdego napotkanego świata. I cóż, same demony, co ciekawe, występują w wielu różnych formach. Dla przykładu dwugłowe ogary pustki przemierzały bezdroża otchłani w postaci wygłodniałych bestii, a inne demony, takie jak potworne genehale i infernale, były bezmyślnymi hybrydami materii i energii spaczenia, które to zostały stworzone przez potężniejsze i bardziej inteligentne demony. A między tymi ostatnimi znajdują się również Natrezimowie, znani jako upiorni władcy, gdyż byli to najlepsi manipulatorzy, którzy poświęcili się bez reszty opanowaniu arkanów magii cienia. Ponieważ ci lubują się w przenikaniu do cywilizacji śmiertelników po to, by siać w nich niepokój i skłócać kolejne nacje. A Natrezimowie w późniejszych fazach, gdy taka cywilizacja zaczynała cofać się w rozwoju i powoli rozpadać od środka, zaczynali deprawować całą populację, przekształcając niewinne rasy w nowe, straszliwe gatunki demonów. Jednak wracając do historii, to sam Panteon, gdy dowiedział się o najazdach demonów na odległych krańcach wszechświata, zaczęli obawiać się ich wpływów, gdyż ci mogli utrudnić im poszukiwania swoich braci. Dlatego też ci wysłali swojego najpotężniejszego wojownika, jakim był Sargeras, a ten oczywiście wyruszył bez wahania, przysięgając, że nie spocznie, póki nie oczyści wszechświata z demonicznego wpływu. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, żeby poświęcić nieco więcej czasu na to, co będzie się działo w następnym materiale. Jakiej zdecydowałem się wrzucać częściej materiały z tej tematyki, bo nie chcę, żeby jakiś widz poczuł się w jakiś sposób opluty, że odcinki z tej serii pojawiają się tak rzadko. Jednak na dziś byłoby to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał, a ja będę się z Wami żegnał. Do następnego i cześć.